Gram właśnie z kolegami w CS-a, ale jest 2 w nocy, więc cii, cii, bo stary śpi za ścianą, żeby się nie obudził, bo będzie przypał. Dobra, panowie, dawajcie, raszujemy B. Do spania, gnoju! Dobra, dobra, co, już gaszę. No, jutro do szkoły wstajesz, gaś to! Szybko wchodzę na neta, podkręcam głośniki i puszczam dźwięk gaszenia Windowsa. No, masz szczęście! I w tej chwili do spania! Już się kładę! Haha, gram dalej, XD. Dobra, panowie, plantujcie. No co, jaki head? To za cheaterzy!
Jak?
Oszukałeś mnie.
Tato, proszę, nie! A, tato, przestań! A, nie! A. Subskrybuj.